Cześć, witajcie na kanale Rolnictwo po godzinach. Dzisiaj drugi dzień koszenia pszenicy. Wczoraj wykosiliśmy tylko trzy hektary, ponieważ no, wyszedł długi serwis kombajnu. I dzisiaj kosimy już tutaj trzeci hektar. Mamy godzinę w okolicach piętnastej. Zaczęliśmy kosić o jedenastej. No, kombajn nie jest duży, jest taki na własne potrzeby. No tak, półtorej godzinki na hektar schodzi. Tutaj mieliśmy dzisiaj bardzo długie przejazdy, więc no troszkę tutaj zeszło. Kosimy, pszenica w tym roku sypie kiepsko, oczywiście już doszliśmy dlaczego, fuzarioza ma się dobrze. No i tutaj w tym roku taki test oszczędności, jedna grzybówka wyższej jakości, no nie zdała egzaminu, jednak trzeba będzie zniżyć loty na niższą jakość grzybówki, ale wykonać dwie lub być może nawet trzy, ponieważ no jednak fuzarioza tutaj weszła sobie na dobre. Zobaczymy, jak tam sypie się do zbiornika. No, akurat w tym miejscu tutaj jakoś nie sypie nierewelacyjnie, ale tutaj jest górka gliniasta, zaraz będziemy header troszkę do góry unosić, bo tutaj na tej górce też są kamyczki. Troszkę się rozsypało. W tej szóstce mam tak, że jak zarzucę plandekę, to nie ucieka bokiem, więc pojechała, że tak powiem, z górką. Natomiast w ósemce no tego manewru się zrobić nie da, ponieważ między plandeką a, a burtami jest przerwa, no jak za dużo się nasypie, to się wysypuje. No ale też mieliśmy na niej w tym roku już osiem ton siedemset, więc na ósemkę, jak widzimy, troszkę ponad osiem się uda wsypać.
Wczoraj, żeby dojechać do pola, to musieliśmy używać sprzętu piły motorowej, o elektrycznej, nie motorowej. I dojazd w pole był ciekawy, ale się udało, więc wykosiliśmy. Dwa zbiorniki, w ósemce już trochę jest. Hej, dla tych, którzy jeszcze mnie oglądają, to mam takie, ma, taką małą zabawę. E, możecie napisać w komentarzach, co uprawiacie lub co można uprawiać standardowym siewnikiem, zbierając takim standardowym kombajnem, jak ja mam, żeby tutaj nie wchodzić w zakup nowych maszyn, a chciałbym być może wprowadzić jakieś nowe gatunki do uprawy w moim gospodarstwie. Dotychczas uprawiam gorczycę, rzepak, pszenica, owies, no i tutaj gryka czasami też wchodzi w rachubę, yy, zwłaszcza gdy na polu trzeba wykonać jakiś fajny przerywnik, to gryka jest do tego dosyć ciekawym yy, gatunkiem. No i możecie tutaj w komentarzach napisać, co jeszcze ciekawego wy uprawiacie i czy to się daje sprzedawać. Tutaj takim też nowością w regionie u mnie jest soja i coraz więcej rolników widzę zaczyna tą soję uprawiać.
No i u nas chwilowa przerwa w żniwach. Niestety na skupach się zapchało. Ciekawe, skąd przyjechało tyle pszenicy. No i ani pszenica, ani owies niestety nie idzie. Z racji, że ja nie mam własnych silosów i wszystko oddaję praktycznie od razu na skup. No to my musimy tutaj przerwać żniwa, no i czekamy. Mamy środę, czwartek wolny będzie od żniw, piątek święto, no i w sobotę jest szansa, że być może w sobotę gdzieś tam udałoby się te, to, to zboże sprzedać. No i na razie zostaje na przyczepach, na szczęście przyczepy szczelne, więc kosimy, żeby tutaj już nie przyjeżdżać. No jak widać tutaj kombajny są, więc żniwa w pełni. No i mamy chwilową przerwę. Dzięki za oglądanie. No i zapraszam na kolejny odcinek, który będzie z koszenia owsa, który niestety przez jakiś mój błąd poległ. Większość jest złamana w połowie, ale też jest część, że jest yy, przykłoczony całkowicie do ziemi, przywalcowany, więc zobaczymy, czy będziemy kosić wszystko, czy tylko to, co względnie da się podebrać. Do zobaczenia i zachęcam do oglądania kolejnego odcinka.